Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj garnek firmy SILIT. Będzie to garnek 16 cm średnicy z serii Vision. Tak wygląda opakowanie tego garka. Generalnie większość garków jest zapakowana właśnie w takie czarno-biało-czerwone barwy. Kod tego garka to 02 16 15 14 11. Wpisując ten symbol u nas na stronie w wyszukiwarce, znajdą Państwo bezpośrednio ten produkt. Ewentualnie proszę kliknąć w link pod filmem. Przekieruję Państwa właśnie bezpośrednio do tego produktu. Tam można sobie sprawdzić opis i oczywiście ofertę cenową. Zawsze jakieś fajne rabaciki na naszej stronie można znaleźć, więc zachęcam. Oczywiście dostępny garnek dopasowany jest na wszystkie typy kuchni, łącznie z kuchenkami indukcyjnymi, co jest teraz aktualnie najpopularniejsze, zwłaszcza w Polsce. Pokażemy, jak ten garnek się prezentuje. Tutaj mamy pokrywkę. Pokrywka, jak widać, wykonana ze stali polerowanej, takiej świecącej, chromowanej. Tutaj mamy logo firmy SILIT. Rączka też w stali polerowanej. W środku szkiełko, oczywiście całość podgumowana, by nam tutaj nigdzie para z tego nie uciekała. Odkładamy sobie to na bok. Teraz pokażemy sam jeszcze garnuszek. Tu w środku mamy jeszcze ulotkę od producenta. Jest to coś takiego. I sam garnuszek prezentuje się tak. Jest on w kolorze takim szarym albo grafitowym. Nie jest to czarny ani jakiś srebrny garnek. Jest to taki, no, w takiej specjalnej powłoce. Oczywiście te garki w środku mają specjalną powłokę, taką Silargon. Jest to taka nowość, że tak powiem, na rynku od jakiegoś czasu. Jeżeli chodzi o garki Silita, one wszystkie są wyposażone w tą nowoczesną powłokę. Wszystkie jakieś szczegółowe dane na temat tej powłoki można znaleźć właśnie w opisie. Na spodzie tego garka mamy oczywiście informacje na temat typów kuchni. Łącznie, tak jak mówiłem, z kuchenkami indukcyjnymi. Jest to produkt niemiecki, nie jest to żadna chińszczyzna. Rączki, tak jak pokrywka, wykonane ze stali polerowanej, więc są świecące. Rant tego garka również jest polerowany, w środku jest on taki, jest czarny. To oczywiście te takie kropeczki to jest po prostu od kartonu, jakieś ścinki. Całość prezentuje się tak. Po założeniu pokrywki mamy taki oto garnek. Możemy go sobie tutaj dopasować z logiem, ładnie, SILIT i wszystko ładnie. Tak właśnie przygotowany garnek możemy postawić właśnie na kuchenkę i spokojnie zagotować w nim nawet zwykłą wodę. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć inne garki firmy SILIT i nie tylko garki, też również jakieś rondle, patelnie, akcesoria firmy SILIT.
Również z innych firm, na przykład z Le Creuseta, Skeppshulta czy Berghoffa, a nawet tańszego Kinghoffa. Staramy się prezentować wszystkie produkty, żeby właśnie Państwo widzieli, jak na żywo taki produkt wygląda. Zapraszam również do kliknięcia w link pod filmem, w którym oczywiście jest opis oraz oferta cenowa, zazwyczaj z jakimś fajnym rabatem, więc serdecznie zachęcam. Pozdrawiam.